Cześć, ja jestem Domidreq, a dzisiaj kolejny odcinek o koncercie Travisa Scotta. Dobra, ale jeszcze zanim zaczniemy, nie zapomnij o łapce w górę i subskrypcji. Z góry wielkie dzięki dla was, bo mamy już pięćdziesiąt subskrypcji i lecimy po sto. Dobra, a więc jak wejdziemy do Fortnite, to czeka na nas taka zakładka ogłaszająca koncert Travisa Scotta. Ten koncert odbędzie się dwudziestego czwartego kwietnia o godzinie szesnastej polskiego czasu, lecz to nie wszystko. W Fortnite pojawią się wyzwania dotyczące tego eventu. Do odebrania za darmo będą dwa ekrany wczytywania, lotnia, która według mnie jest przekozacka, oraz emotka i graffiti, które nie wiadomo, czy będą za wyzwania. A co ciekawe, to na tym ogłoszeniu w busie bojowym widać skin Travisa Scotta. Ten skin będzie w sklepie od dwudziestego pierwszego kwietnia i będzie z serii Icon. A i zauważyliście, że ta gwiazda jest coraz większa? Dobra, i to tyle. Ze sceną nic się nie dzieje innego. A i w następnym odcinku będę pozdrawiał. Wystarczy mnie tylko s-, zasubskrybować, zostawić łapkę w górę i napisać komentarz siema. Nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji. Do następnego. Cześć!